Już od 9 lat się tutaj spotykamy na tych mszach i modlitwach o uzdrowienie, uwolnienie. Pewno jest niewielu takich, którzy byli na wszystkich. To nie jest najważniejsze oczywiście. Ale oczywiście przychodzimy z taką myślą, że może Pan Bóg nas pouzdrawia, uwalnia, a być może przychodzimy po prostu, aby uwielbiać Pana Boga pięknym śpiewem, piękną modlitwą. Ja wierzę, że Pan Bóg przychodzi z różnymi łaskami i będzie przychodził. To jest Boży dar dla nas. Ale pojawia się pytanie, co zrobić, żeby te modlitwy nasze były skuteczniejsze. Żeby rzeczywiście Pan Bóg nam więcej łask dał, abyśmy wyszli stąd wreszcie w pełni uzdrowieni, w pełni wolni, abyśmy mogli wyjść na ulicę miasta i głosić, że Pan Bóg naprawdę działa, także poprzez tę mszę. Oczywiście Pan Bóg działa i to jest jasne, natomiast pytanie, czy nasza odpowiedź jest właściwa na to, co Pan Bóg do nas mówi i co robi. Oczywiście pewno nie ma co się powtarzać, ale chyba każdy z nas tu przychodzących wie, że tym, co nas zamyka na łaski Boże, jest grzech, jest brak przebaczenia, czy to innym ludziom, czy sobie, i do tego nie ma co wracać. To jest jasna sprawa. Jak ktoś ma z tym problem, to potrzebuje podjąć konkretną decyzję. Ale myślę, że warto też oprócz tych takich podstawowych rzeczy posłuchać tego, co Pan Bóg mówi, co dzisiaj chce nam powiedzieć. Jak się otworzyć na te Boże łaski. Słuchamy różnych rzeczy, słuchamy różnych świateł poznania, które czasami są na modlitwach przekazywane, ale najbardziej powinniśmy słuchać tego, co Pan Bóg mówi do nas, także przez liturgię słowa. Co dzisiaj mówi? No, dzisiaj w Ewangelii, Ewangelia jest fragmentem kazania na górze. Jezus, nowy Mojżesz, wychodzi na górę i przemawia, daje nowe prawo. Troszkę w nawiązaniu do Mojżesza, który też na górze przekazywał dekalog, tak samo Jezus daje nowe wskazania, nowe nauczanie. Trzeba mieć świadomość tego, że nam, chrześcijanom, nie wystarczy sam dekalog. Pan Jezus pokazuje, że potrzebujemy czegoś więcej. Dla nas chociażby 8 błogosławieństw jest kluczowym tekstem, dekalog oczywiście też. Ale nie można wiary sprowadzić tylko do wypełniania dekalogu, takiego surowego, suchego, takiego bardzo konkretnego, takiego tylko bardzo bezdusznego. Dzisiaj Jezus mówi w Ewangelii trudne słowa. Chociaż Ewangelia jest dobrą nowiną, powinno być pozytywnie, a Jezus mówi: jeżeli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Nie mówi słów, a może się zdarzyć, że nie wejdziecie. Jezus mówi wyraźnie, nie wejdziecie. Kto to byli faryzeusze? Kto to byli uczeni w piśmie? Ci, którzy znali pismo, którzy realizowali wolę Bożą, ale właśnie być może żyli według przykazań dekalogu. Nie zawsze uczciwie, nie zawsze pełni ducha, czasami bardzo literalnie podchodzili.
Czasami niektórzy ludzie też i nas podchodzą. Słyszałem ileś razy, i to nie tylko w kategoriach żartu, bo niektórzy sobie tak żartują, ale słyszałem ludzi, którzy poważnie mówią: proszę księdza, ja się nie mam z czego spowiadać. Nie zabiłem, nie okradłem, nie zgwałciłem. To w sumie o co chodzi? Dlaczego mam iść do spowiedzi? Dlaczego miałbym do nieba nie pójść? No, daj Boże, kiedy ktoś wypełnia te przykazania, byle jeszcze pamiętał, że w dekalogu oprócz tych trzech jeszcze jest 7 innych. A jeszcze chociażby w tych 10 są ostatnie dwa, które mówią o pożądliwości. To nie chodzi tylko, żeby coś zrobić czy nie zrobić, ale na przykład pewnych rzeczy nie pożądać. I już tak się okazuje, że nie wszyscy tak mogą się pod tym podpisać, że już nie mają z czego się spowiadać. Po prostu często brakuje wrażliwości serca, mamy swoje wyobrażenie tego, co jest okej, czego nie jest okej, co mogę, czego nie mogę. I potrzeba rzeczywiście w jakiś sposób poszukać głębiej. Jezus zaprasza nas właśnie w tym kazaniu na górze, aby na dekalog, na Boże przykazania spojrzeć głębiej. Zobaczmy. Jezus mówi, że za zabójstwo jest kara sądu. Ale taką samą karę sądu Jezus mówi w odniesieniu do gniewu. Kto się gniewa na swojego brata, podlega karze sądu. Tej samej karze, którą podlega zabójca. Ktoś powie, to jest niesprawiedliwe. My po ludzku rzeczywiście w jakiś sposób tak patrzymy. Mamy swoje wyobrażenie sprawiedliwości. Ale Pan Bóg patrzy szerzej. Patrzy głębiej i zaprasza nas do tego, abyśmy nie tylko nie zabijali, ale także nie gniewali się, nie wyzywali od jakichś głupków, jak to raka, nie wyzywali od bezbożników, bo to się skończy piekłem. Ale Pan Bóg wzywa nas do pewnej właśnie wrażliwości serca. Myślę, że warto się zatrzymać nad tematem gniewu. Bo oczywiście gniew jest jednym z 7 grzechów głównych, ale trzeba odróżnić uczucie gniewu, coś, co pojawia się wielu ludziom, myślę, że nawet wielkim świętym. Coś, co jest w jakiś sposób wyrazem tego, co do nas dociera, czasami chwilowym, pewnym uczuciem, czasami ulotnym. Uczucia same w sobie nie są ani dobre, ani złe, one po prostu są. To są obojętnie moralne. I z uczucia gniewu, które się pojawia, nie musimy się spowiadać, ale co innego jest z trwaniem w gniewie. Trwanie w jakimś uporczywym gniewie, z którego wynika, nie wiem, zazdrość, zawiść, chęć zabójstwa, być może złorzeczenie. Zobaczmy, święty Paweł pisze w liście swoim do Efezjan: gniewajcie się, a nie grzeszcie, niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce, ani nie dawajcie miejsca diabłu.
Ja kiedy pierwsza słyszałem te słowa, mówię, jak to? Święty Paweł pisze, gniewajcie się? A jednak. Czyli mamy grzech główny, gniew, a z drugiej strony święty Paweł w Piśmie Świętym mówi, gniewajcie się. Tu mówi o tych uczuciach, ale właśnie mówi, niech słońce nie zachodzi nad waszym gniewem. To znaczy, nie pozwólcie, żeby ten gniew przerósł was. Dobra rada dla małżonków. Nie pozwól pójść spać bez pogodzenia się. Być może się będziecie kłócić. Być może będą jakieś dyskusje, nieporozumienia, ale nie pozwól, żebyś zasnął, żeby zachód słońca cię zastał w gniewie. Idziesz spać? Bądź pogodzonym. Spróbuj wyrwać się z mocy gniewu. Oczywiście łatwo powiedzieć. Jak? No można oczywiście się w jakiś sposób próbować pogodzić. Nie zawsze jest to łatwe. Dobrą rzeczą jest wspólna modlitwa. Albo w ogóle modlitwa. Ale dobrą rzeczą jest nazwanie tego, co we mnie siedzi, wyartykułowanie, czasami wyrzucenie tego gniewu za siebie. Jak? No, w różny sposób niektórzy jakieś aktywności, nie wiem, sport uprawiają po to, żeby w jakiś sposób im ulżyło, żeby jakiś poczuli, że zeszło z nich taka presja, która się gdzieś tam pojawia. Nieraz trzeba być może pójść wykrzyczeć, nie tej osobie, która jest zainteresowana, na którą się gniewamy, bo to jeszcze więcej najczęściej zrobi zła, ale być może w jakiś sposób wyrzucić z siebie, żeby tego gniewu było jak najmniej. Ale nade wszystko oddać to Panu Bogu. Jezus mówi, beze mnie nic nie możecie uczynić. Bez współpracy z Panem Bogiem tego gniewu być może się nie pozbędziemy. Mamy ludzkie narzędzia, właśnie jakieś emocjonalne. Czasami potrzeba, jeżeli człowiek ma problem z gniewem tak notorycznie, to powinien terapię przejść pewną. Ale jeżeli powiedzmy, na ile jesteśmy w stanie, czy na ile potrafimy się nauczyć, to mamy sobie radzić z tym gniewem, aby ten gniew nie wziął góry nad nami, abyśmy w tym gniewie nie trwali, a z tego nie wyciągnęli jakichś wniosków i czegoś złego nie zrobili dla innej osoby. Sam sobie gniew nie jest, jako uczucie nie jest grzechem, ale to, co pod wpływem tego gniewu robimy, co z nim robimy, już grzechem może być, który zamyka nas na łaskę Pana Boga. Zobaczmy, święty Paweł w tym cytowanym fragmencie mówi, nie dawajcie miejsca diabłu. Diabeł bardzo bazuje na naszych emocjach, na naszych nieprzebaczeniach, na tym, że my nic nie robimy, że ten gniew się w nas w jakiś sposób zakorzenia. I tam diabeł bardzo bazuje. Jeżeli chcesz być wolny, naucz się pracować z gniewem, być może właśnie dzięki psychoterapii. Potrzeba jakiegoś pogodzenia, potrzeba pojednania. Jezus w dalszej części Ewangelii mówi o tym pojednaniu. Ale co mówi?
Jeżeli przyjdziesz przed ołtarz, przypomnisz sobie, że brat twój ma coś przeciwko tobie, idź i się pojednaj z nim. I powiem szczerze, że tak się zastanawiałem nad tym fragmentem, bo on nie jest prosty. Przynajmniej tak rozumiany. Bo to znaczy, jeżeli ktoś cokolwiek ma do ciebie pretensje, to idź się z nim pogódź. A jak w internecie, nie wiem, 1000 ludzi napisze coś przeciwko tobie, to też mam iść się z nim pogodzić? Jeżeli cały naród jest przeciwko tobie, to mam iść z wszystkim pogodzić? I zastanawiałem się, jak to rozumieć, bo to trochę inaczej jest rozumiane niż Jezus, który mówi w innym miejscu w Ewangelii Łukasza, jeżeli brat zawini przeciwko tobie, idź upomnij go w cztery oczy. Tutaj mamy sytuację, że jeżeli sobie przypomniał, że ktoś tam kiedyś coś miał, jakieś pretensje do ciebie. Kiedy zastanawiałem się, jak to zrozumieć, jak to wytłumaczyć, to poszukałem ileś tłumaczeń. W oryginale rzeczywiście jest to, jeżeli brat ma przeciwko tobie. Ale przynajmniej jedno tłumaczenie znalazłem i dzięki Bogu, że już to jedno znalazłem. Inne, inaczej przetłumaczone. Jeżeli przypomniało się, że ktoś cię skrzywdził. I to już jest inne patrzenie, być może bliższe nam. Ale Pan Jezus mimo wszystko pokazuje potrzebę pojednania. Ale pokazuje też pewną istotną rolę dwóch rzeczy. Jezus mówi, jeżeli się przypomni. I to pokazuje bardzo ważną rzecz. My czasami bazujemy na tych ulotnych emocjach, na tym, co dzisiaj się wydarzyło. Czasami ktoś przychodzi i się pytam, czy przebacza, a ja już zapomniałem. A Jezus mówi wyraźnie o przypomnieniu. To znaczy czasami trzeba być może wejść w historię swojego życia i przypomnieć sobie, czy gdzieś tam mnie coś nie gryzie. To też nie chodzi o teraz, żeby szukać dziury w całym, ale być może tak jest. Może się coś zdarzy. Tym bardziej gdzie się to przypomina? On przychodzi do ołtarza. Zobaczmy rolę Ducha Świętego, rolę Pana Boga w przypomnieniu naszych zranień. Bardzo lubię zdanie Jezusa, który mówi, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli, ale mówi, mam wam jeszcze wiele do powiedzenia, ale wy na razie nie jesteście w stanie tego znieść. Dopiero kiedy przyjdzie On, Duch Prawdy doprowadzi was do całej prawdy. I to trochę mi się łączy jedno z drugim. Ten dzisiejsza Ewangelia z tamtym zdaniem. Kiedy człowiek przychodzi do Pana Boga, kiedy się modli, być może w którymś momencie mu się coś zacznie przypominać, zaczyna się układać w całość. Być może to, że dzisiaj nie dostajesz, czy dzisiaj, czy do tej pory nie dostawałeś jakiejś łaski uzdrowienia, to być może dlatego, że cały czas masz jakąś ranę, którą sobie być może zasypałeś różnymi udawanymi, nie wiem, tłumionymi emocjami.
I być może potrzebujesz prosić Ducha Świętego, aby ci przypomniał, co cię blokuje. Gdzie jest jakaś rana, którą trzeba przebaczyć. I w tym sensie, zobaczmy, sporo ważniejsze niż to, czy ktoś mi coś mówi, czy ktoś mnie obgaduje, czy być może jakieś hejtuje w internecie, czy gdziekolwiek indziej, jest to, na ile moje sumienie mi to wyrzuca i na ile Duch Święty mi podpowiada. Nie dajmy sobie wmówić to, co inni ludzie mówią. Jakże często my, chrześcijanie, także Polacy, jesteśmy takimi ludźmi, którzy robią to, co inni każą. Inni nas wbijają w poczucie winy, obwiniają, a człowiek tak przyjmuje to wszystko na siebie i coraz niżej, coraz gorzej, coraz bardziej zdołowany. Nie daj się zmanipulować. Nie daj sobie narzucić innych wyobrażenie o tobie. Są ważne słowa. Do każdego z nas i myślę także dla Polaków jako narodu, nie dajmy sobie wrzucić narracji innych ludzi na nas, bo to nie jest Boże. To Pan Bóg, twoje sumienie i prawda, którą Pan Bóg objawia, ma być kluczowa, a nie to, że ktoś inny sobie wyobraża. Jakże wielu ludzi nie potrafi stawiać granic i pozwala sobie narzucać innych wyobrażenie o sobie. Do niczego to dobrego nie prowadzi. Jest jeszcze jedna rzecz przynajmniej w tej dzisiejszej Ewangelii, być może między zdaniami, ale Jezus mówi o składaniu daru. Kiedy przychodzisz złożyć dar na ołtarzu i przypomnisz sobie, tak? Dar czy ofiara. Jezus mówi o tym, żeby pójść się pojednać, a potem przyjdź i złóż ofiarę, znaczy złóż ten dar. Jezus nie mówi już, nie musisz składać daru. To znaczy pokazuje, że jest ważny dar, że ważna jest ofiara przed Panem Bogiem. I jest ważne przebaczenie, ważne pojednanie, ale ważny także dar. Oczywiście my możemy mieć udział w łasce Pana Jezusa, w Jego uzdrawianiu, uwalnianiu dzięki tej największej ofierze na krzyżu Jezusa. On zapłacił za ciebie największą cenę swojej krwi. Ale ty potrzebujesz mieć udział w tej ofierze. Najczęściej przez Eucharystię. Ale także być może przez taką dar ofiarny. Wiecie, w Starym Testamencie była mowa o dziesięcinie, notabene teraz też się nieraz powtarza. Pan Bóg stwierdził, że rzeczywiście weźmie około 10 pokoleń czy 11 pokoleń i oni się będą zrzucać na to 11 pokolenie czy 12 Lewiego. Myślę, że warto przyjrzeć się swojej ofiarności. Czy my w ogóle cokolwiek dajemy. Wiecie, taka refleksja, 20 lat minęło kapłaństwa, dopiero co. I pamiętam, że jak zaczynałem być księdzem, to najwięcej ludzi dawało na ofiarę na intencję mszalną około 50 zł. Mija 20 lat, najwięcej ludzi daje 50 zł.
Średnia podwyższyła się, ale tak naprawdę ta mediana jest cały czas taka sama. Czy my w ogóle zauważamy, że cokolwiek wokół nas się zmieniło? Czy my w ogóle zauważamy, że Pan Bóg nam błogosławi? Czy my zauważamy, że Pan Bóg nam dał różne dary? Jeżeli my nie zauważamy daru, który Pan Bóg nam daje, jeżeli nie potrafimy być wdzięczni Panu Bogu, to może nie otwieramy się na to, co Pan Bóg chce nam dać. Pomyślmy o tej swojej ofiarności. No więc, moi drodzy, ta liturgia słowa dzisiejsza uczy nas pewnej wrażliwości. Wrażliwości w kontekście grzechu. Grzechy to nie tylko ten 10 przykazań, ale także ileś innych. Uczy nas wrażliwości w kontekście emocji, w kontekście gniewu, w kontekście ofiarności. A liturgia słowa, nie tylko Ewangelia, ale pierwsze czytanie mówi o Duchu Świętym. Mamy tam takie słowa, że kiedy wspominany Mojżesz, czyli kiedy sięgamy i budujemy wiarę tylko na 10 przykazaniach, to serce jest nasze zakryte zasłoną. I my tak naprawdę nie potrafimy kochać. Jest coś zasłonięte dla nas. Potrzebujemy zwracać się do Pana, potrzebujemy ogłaszać panowanie Jezusa i potrzebujemy otwierać się na Ducha Świętego. On powoduje, że nasze serca są bardziej wrażliwe, bardziej ofiarne, bardziej gorliwe i bardziej otwarte na działanie Pana Boga. Mówi święty Paweł w tym czytaniu dzisiejszym, że wtedy się wzrasta w nas jasność i zbliżamy się, naśladujemy Chrystusa. Dlatego jeżeli będziemy prosić Ducha Świętego, aby przemieniał nasze serca, to po pierwsze będziemy dążyć do wolności, tak też jest napisane, a po drugie będziemy blisko Pana Boga, a wtedy i sporo większe cuda będą się działy i tego każdemu z nas życzę. Amen.